Wyczekują cię. Wyczekują cię wyspy szczęścia, doliny i wzgórza pomimo źródeł prawd. Formuła tego wiersza jest otwarta. Nie skąpisz formy, bo i ona zamyka się w semantycznym uniesieniu najwierniejszej rzeki, która od tysięcy lat płynie tym samym nurtem w głąb ziemi i pod dwojaki tryb, by nazwać rzeczy na nowo, zmyć hańbę przedwiecznego ognia, moje tournée przez zimne kontynenty, od zajadłych muralów po śmierć poety, kształt prawdziwej literatury niemy. Dekret, regulamin miłości do słowa jest wierny nie tylko. Pokrywka w bliźniactwie przenośni i słowa do pointy wydarte ruczajem. Demon poezji i symbol dwójkowy, szczęścia i sławny numer drzwi raju.